Cześć, witam. Dzisiaj e, kilka informacji więcej, tak jak obiecywałem. Zaczynamy realizować pomysł, e, który urodził się w głowach kilku osób związanych mniej, bardziej e, ze Stowarzyszeniem Czajnia. Mm, Chcemy poprzez wykorzystanie nowych technologii, poprzez wykorzystanie kanału na YouTubie dostarczać informacje ciekawe, dobre. A wszystko zaczęło się od tego, co zmienia nas, co zmienia świat na naszych oczach, czyli od koronawirusa. Wszyscy staramy się siedzieć w domach, dbać o własne bezpieczeństwo, jednak widzę, co się dzieje i wszyscy widzimy, co się dzieje na portalach społecznościowych, które tętnią życiem. Zainspirowało nas kilka, kilka wydarzeń, ale tak naprawdę siłą sprawczą było prośba o pomoc w transmisji mszy świętej. Dlatego, że zbliża się okres Wielkiej Nocy i chcemy przygotować się, bo wszystko wskazuje na to, że święta będą inne niż co roku. Chcemy przygotować się, chcemy dać możliwość przeżywania tych świąt w sposób lokalny, nie z transmisjami z Warszawy, Krakowa, nie żebyśmy mieli cokolwiek przeciwko nim, ale chcemy pokazać, że lokalnie te święta też, też będą się odbywały i chcemy w tym pomóc, więc zaczynamy. Zapraszamy, proszę, pomóżcie nam w tym, bo potrzeba nam sporo, sporo ludzi do, do, do wsparcia. Prosimy o pomoc, prosimy o, o subskrypcję naszego kanału i liczymy, że, że będziemy mogli razem coś dobrego stworzyć.